Głosowanie na 207 projektów, które znalazły się w Budżecie Obywatelskim 2021. Na liście widnieje 5 projektów, które dotyczą reprezentatywnego parku imienia Tadeusza Kościuszki. 3 propozycje mieszczą się w kategorii do 50 tysięcy złotych i zakładają zaprojektowanie oraz utworzenie dywanu tulipanowego na skwerze za pomnikiem Jana Kochanowskiego, postawienie 5 sztuk biblioteczek plenerowych w centrum miasta, w tym dwóch właśnie w parku imienia Tadeusza Kościuszki i montaż trampolin gruntowych w radomskich parkach. Pierwsze dwie trampoliny miałyby zostać wybudowane nad zalewem na Borkach.
Szanowni Radomianie, chcielibyśmy, aby w Parku Kościuszki pojawiły się dywany kwiatowe, trampoliny do dobrej korekty swojego stanu zdrowia i biblioteka zewnętrzna, w której będzie można wymieniać książki.
Na liście z numerem 59 w kategorii projektów do 400 tysięcy złotych znajduje się propozycja organizacji niebiletowanych koncertów w muszli koncertowej w okresie wakacyjnym. Przeznaczone środki pozwoliłyby na podniesienie poziomu prezentowanych treści. Plan zakłada organizację dwóch koncertów w ciągu jednego tygodnia.
Ja gwarantuję, że za kwotę, która jest w tym budżecie ujęta, czyli tych 150 tysięcy złotych, zorganizujemy na przestrzeni od maja do września co najmniej 2 koncerty tygodniowo i będą to koncerty naprawdę znanych i cenionych artystów.
Z kolei w kategorii inwestycji powyżej 400 tysięcy złotych na pozycji numer 9 znajduje się projekt remontu nawierzchni ścieżek i placów żwirowych w Parku Kościuszki.
Utwardzenie ich i spowodowanie, że po deszczu nie powstają kałuże, nie powstaje błoto, zachęci jeszcze bardziej radomian do korzystania z oferty w muszli koncertowej.
Głosowanie na projekty w Budżecie Obywatelskim 2021 potrwa do 20 września.